Witajcie kochani w Dniu Pańskim. Dzisiaj zatrzymujemy się nad pewnym ciekawym dialogiem, który opisuje nam święty Marek. Zbliżył się także jeden z uczonych w piśmie, który im się przysłuchiwał, gdy rozprawiali z sobą. Widząc, że Jezus dobrze im odpowiedział, zapytał go, które jest pierwsze ze wszystkich przykazań? Jezus odpowiedział, pierwsze jest: słuchaj Izraelu, Pan, Bóg nasz, Pan jest jeden. Będziesz miłował Pana, Boga swego całym swoim sercem, całą swoją duszą, całym swoim umysłem i całą swoją mocą. Drugie jest to: będziesz miłował swego bliźniego jak siebie samego. Nie ma innego przykazania większego od tych. Rzekł mu uczony w piśmie: bardzo dobrze, nauczycielu. Słusznie powiedziałeś, bo jeden jest i nie ma innego prócz niego. Miłować go całym sercem, całym umysłem i całą mocą i miłować bliźniego jak siebie samego daleko więcej znaczy niż wszystkie całopalenia i ofiary. Jezus, widząc, że rozumnie odpowiedział, rzekł do niego: niedaleko jesteś od Królestwa Bożego. I nikt już nie odważył się więcej go pytać. Niezwykle ciekawy dla mnie fragment. Przychodzi uczony w piśmie, zadaje Jezusowi pytanie, Jezus na nie odpowiada i co uczony w piśmie robi? Wydaje jakby ocenę, mówi: słusznie powiedziałeś, nauczycielu, masz rację. I potwierdza odpowiedź Jezusa swoim rozumieniem. Co na to robi Jezus? Wydaje jakby ocenę tego, co zrobił uczony w piśmie. Mówi na podstawie słów, które usłyszał: niedaleko jesteś od Królestwa Bożego. I bardzo ciekawie kończy się ten fragment. Nikt już nie odważył się go pytać. Modląc się tym fragmentem, zobaczyłam jakby w zupełnie nowym świetle ten dialog, że na podstawie słów, na podstawie rozmowy możemy odkrywać prawdę o sobie nawzajem. Kiedy rozmawiamy szczerze, kiedy mówimy szczerze, co myślimy, jak rozumiemy, możemy nawzajem o sobie odkrywać prawdę. Chcę Was zachęcić do takiej rozmowy szczerej zawsze z Jezusem, do tego, aby mówić, jak rozumiemy rzeczy. Jezus będzie, kiedy potrzeba, korygował, a kiedy potrzeba, będzie mówił: dobrze myślisz, niedaleko jesteś od Królestwa Bożego. Będzie nam dawał poczucie serca. Rozmawiajmy z Jezusem odważnie i Prawdziwie. Niech Jezus na podstawie naszych słów daje nam poznawać prawdę o sobie samych. Nie ukrywajmy, niech w nas się tam nie kłębią różne rzeczy, których nie wypowiadamy. Wypowiadajmy wszystko Panu, abyśmy mogli być naprawdę czyści i przejrzyści. Poprośmy o to Matkę Bożą, tę, która miała odwagę powiedzieć: nie rozumiem, jak to się stanie. Odważnie niech ona pomoże nam wypowiadać wszystko wobec Pana Jezusa. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Matko Prawdy Bożej, módl się za nami. Kochani, życzymy Wam pięknego dnia, odważnych, pięknych, szczerych, pełnych pokoju dialogów z Jezusem i przypominam o ważnych zapisach. Rekolekcje ignacjańskie, pierwsza możliwość. Warsztaty muzyczne dla dzieci, dla młodzieży osobno, druga możliwość. I trzecia, nowość przed Adwentem dla osób konsekrowanych i księży. Rozpoczynamy zapisy na rekolekcje, w których będą grupy dzielenia. Bardzo do tego zachęcam i pomódlmy się pierwszym przykazaniem. Jeden jest tylko Bóg. Dobrego dnia.